Mamy zarąbistą pogodę. Na motocyklu nie pojeździmy, to chociaż...
Wow.
Dobra, e, hop.
O, jest! Takie ten, do robienia dziurek.
Jesteśmy tuż przed sezonem dwa tysiące dwudziestym pierwszym i będzie to szalony sezon, ponieważ nie było żadnych targów. W listopadzie nie było żadnych nowości motocyklowych, wszystko to się rozciągnęło i co jakiś czas któryś z, produ- z producentów wyskakuje jednak z rękawa, tak jak Hayabusa nowa wyskoczyła nagle z rękawa i prezentuje jakieś nowe motocykle.
Nie wiadomo skąd.
W dzisiejszym odcinku powiem Wam i o motocyklach, i o akcjach. Zaczniemy jednak od Brytyjczyków i ich największego Nakeda.
Speed Triple. Coś, co po prostu...
I we... Przed chwilą Petit się mnie zapytał, czy jakbym rok tak temu wiedział e, o tym, że będzie nowy Speed, który naprawdę będzie zupełnie inny, czyli mocniejszy, lżejszy, lepiej jeżdżący, to czy bym kupił wtedy Streeta? I moja odpowiedź już brzmi, nie wiem, <laughs> ale się domyślam.
Ja, ja, ja myślę, że tak. Tym bardziej patrząc na cenę.
Czyli niedługo Street będzie do sprzedania, no co, co wam wiele mówić. Generalnie
Ledwo jeżdżony, ja przykład.
<laughs> zobaczymy, zobaczymy. Na razie widzieliśmy ten motocykl w internecie i poznaliśmy jego dane techniczne i zmieniło się tam bardzo dużo, bo tak jak poprzednia generacja miała około stu pięćdziesięciu koni, a dosłownie kilka lat wcześniej około stu czterdziestu koni i ważyły ponad dwieście kilo, tak najnowsza wersja ma mieć sto osiemdziesiąt koni, czyli na przykład już e, przewyższyliśmy niemieckie B M W S tysiąc R.
Ogólnie dogania konkurencję, tak? Czy to mówimy o Duke'u, czy to o B M W, czy co jeszcze z takich Hyper Nakedów, czy mówimy o e, Kawasaki Z H dwa.
No, Ducati nie dogonili. Tak. No, Ducati i Kawasaki jeszcze nie dogonili, bo to są motocykle, które mają po dwieście koni, ale te sto osiemdziesiąt faktycznie już jest, już jest to zdecydowana czołówka.
Bliżej niż dalej.
Do tego mamy pokaźne stado newtonometrów i motocykl przede wszystkim, poza tym, że zyskał moc, bo to jest ważne, to stracił na wadze i to stracił dziesięć kilo. Poszedł na pakernię, przypakował i schudł.
Tutaj jeszcze tak.
To jest tak, jak powinno być.
Jeszcze wymienimy wydech, bo tam standardowo nie jest ten karbonowy. I jeszcze straci pięć kilo. Czy już jest od razu karbon?
Może być. Bo zamiast dwóch wielkich puch pod ogonem, teraz mamy jedną stosunkowo niedużą puszkę z boku. Sam silnik jest większy, urósł o jakieś, przedtem było tysiąc pięćdziesiąt, teraz mamy tysiąc sto sześćdziesiąt i co ciekawe, ten sam silnik ma być rozwijany i za rok się pojawi w Tigerze tysiąc dwieście.
Ważna informacja jest taka, że w tej chwili Speed będzie wychodził tylko w tej najwyższej wersji R S. Czyli mamy tutaj świetne zawieszenie od Öhlinsa, mamy tutaj Brembo, nowy kolorowy wyświetlacz pięć cali, czyli tak jak w Tigerze, ale trochę inny. A to jest ogromny wyświetlacz pięć cali.
Nie, tak, tak, widziałem wyświetlacz i ogólnie w Tigerze on jest duży, ale tutaj to, tym bardziej gdzie tutaj nie mamy mniejszy kokpit, nie? Tylko że w Tigerze mamy mimo wszystko wszystko duże, znaczy większe niż w Speedzie, a tutaj on zajmie cały kokpit po prostu, będzie tylko wyświetlacz i nic więcej.
Znaczy myślę, że aż tak źle nie będzie, ale zobaczymy.
Zastąpi szybę.
<laughs> Zobaczymy. Właśnie owiewkę tą małą, co jest z przodu czasem pokazywana, niestety trzeba sobie dokupić osobno. Już to sprawdzałem, już patrzyłem, ile kosztuje, jak wygląda konfiguracja tego motocykla, także głupie rzeczy już się dzieją. E, natomiast on będzie niewiele droższy od wersji poprzedniej R S, czyli po, powyżej siedemdziesięciu tysięcy złotych, natomiast i tak będzie tańszy od swojego konkurenta, jednego z konkurentów, czyli Austriaka, bo na przykład K T M Duke tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt nowy kosztuje niecałe osiemdziesiąt tysięcy złotych, więc Triumph fajnie się wbił do tego segmentu, będąc maszyną premium, dając dobry serwis, a jednocześnie gdzieś tam pomiędzy tym B M W i K T M-em się ustawiając, więc będzie się działo ciekawie, chociaż ma dużo do zrobienia, bo mimo wszystko Triumph nie był nigdy taką marką pierwszego wyboru, jeżeli chodzi o tych, którzy chcą mieć najwięcej mocy. Nigdy nie był, no bo nigdy nie mieli takich motocykli. Teraz mają, zobaczymy, co się będzie działo.
Ja mam tak, mi się osobiście ten motocykl bardzo podoba, ale nigdy wiem, że go nie kupię. Ani Streeta, ani Speeda.
Ale mówiąc o wielkiej mocy, sprytnie przechodzimy do drugiego tematu.
Powróciła Hayabusa w końcu trzeciej generacji. Sokół wędrowny. Hayabusa, Hayabusa to po, po japońsku sokół wędrowny, tak?
Tak jak niedawno się śmialiśmy z Martyną, że dla niej będzie Hayabusa trzeciej generacji, jest.
Lepsza Hayabusa pierwszej czy drugiej generacji na pierwsze moto? Ty co byś wybrała?
Trzeciej.
Proszę bardzo, Martyna, wsiadasz.
Hayabusa trzeciej <laughs> generacji. Ja wiem, że ona na mnie czeka, ale to jeszcze nie ten moment.
Można powiedzieć, że trochę zrobili go chyba z myślą o Martynie, bo niestety, ale zmniejszyli moc, tak?
Ale tam niestety. Jeżeli spodziewaliście się ogromnej rewolucji o silnik, jakiejś turbo, kompresor, pojemność znacznie większa, to nie, tego tam nie znajdziecie. Nie zmieniła się również za bardzo bryła tego motocykla, ona została utrzymana w tych klasycznych, aerodynamicznych kształtach. Te kształty się lekko zmieniły, ponoć jest dużo bardziej aerodynamiczny niż był do tej pory, to też Japończycy pokazują. Zmieniło się na przykład doładowanie dynamiczne silnika powietrzem, zmienił się też silnik, bo oprócz tego, że spełnia nowe normy Euro pięć, to ponoć jest też yy, Lepszy dla tunerów, ale o tym powiemy za chwilę, ponieważ pojemność została ta sama, tysiąc trzysta czterdzieści centymetrów sześciennych.
Ale pojemność została ta sama.
Trzeba pamiętać, że to jest jeden z najdoskonalszych silników Suzuki i teraz ma sto dziewięćdziesiąt koni. Delikatnie spadł również moment obrotowy, natomiast większy przyrost jest w średnim zakresie obrotów. Parametry, jeżeli chodzi o przyspieszenie do setki, ma być nawet delikatnie szybsza przez lepszą aerodynamikę i właśnie ten większy moment obrotowy w niższym zakresie obrotów. Natomiast przy dwustu czy trzystu kilometrach na godzinach będą w zasadzie zbliżone do modelu zeszłego, którego już nie było kilka lat na rynku. I teraz, czy to jest dobrze? Czy fani będą zadowoleni, czy zawiedzeni?
Welcome to a new world of riding.
Też spodziewałem się czegoś więcej.
No chyba każdy się spodziewał, tak naprawdę słysząc słowo Hayabusa spodziewał się tego, że tam tych koni będzie milion. Jak już tunerzy wyciągali po pięćset sześćset koni, to się spodziewałeś tego, że będzie ten kompresor i zrobią chociaż te dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści i będzie takie no. A tu masz sto dziewięćdziesiąt i do końca nie wiadomo, czego się spodziewać. I tak jak moim zdaniem, tak tamte były ponadczasowe, tak twierdzę, że to też będzie ponadczasowe.
Tak. Być może nie ma co płakać, bo chociażby zwykły tuning taki mechaniczny, najprostszy jaki jest, czyli nowy wydech, nowe filtry, nowa mapa i już odzyskujemy prawie dwadzieścia koni z tego motocykla, więc tutaj nie ma co płakać, myślę, że może być ciekawie, natomiast tak jak wspominałem, to od Was zależy, czy chcecie wydać te prawie osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych na nową Hayabusę. Motocykle mają być, jak dostaliśmy informację, już w kwietniu w Polsce. Więc może nawet uda się zrobić taki materiał z tym motocyklem i chętnie bym go prze-, przeciwstawił e, Kawasaki H dwa S X. Bo myślę, że to jest bezpośrednia konkurencja.
A mi się jeszcze wydaje, że Suzuki jak tak wyskoczyło trochę jak z kapelusza, nazwijmy to jak królik z kapelusza, to może zrobią taką wersję R. Dlatego to ma sto dziewięćdziesiąt, a R będzie miała tak.
sto dziewięćdziesiąt siedem.
<laughs> sto dziewięćdziesiąt pięć strzelałem tak bardziej, ale no.
<laughs> A teraz przechodzimy do polskich motocyklistów, bo to też jest w ogóle ciekawe. Braliście udział, <clears throat> ja też brałem udział w tej ankiecie.
A ja nie brałem udziału.
Dobre sklepy motocyklowe przeprowadziły ankietę wśród polskich motocyklistów, w której my też braliśmy udział. Nie było łatwo, bo ta ankieta była jak dla mnie za długa, za bardzo rozbudowana, ciągnęła się jak makaron spaghetti, ale przebrnąłem przez nią. Konkursu nie wygrałem, ale przebrnąłem. Wzięło w niej udział y, pięć tysięcy polskich motocyklistów. Tyle osób dobrnęło do końca. Już z tego punktu, jak dla mnie, macie gratulacje.
To my mamy tyle motocyklistów w Polsce?
Mamy, mamy, mamy. Ponad milion motocyklistów mamy w Polsce, ale co ciekawe, z tych statystyk wychodzi kilka ciekawych rzeczy. Przede wszystkim, mimo wszystko żyjemy w środowisku męskim, dziewięćdziesiąt jeden procent.
No to chyba nikt nie jest zaskoczony, nie?
To jest, to jest smutna wiadomość niestety. Jeśli chodzi o wiek, to statystycznie polski motocyklista jest nadal młody, bo tak jak w Niemczech jest, zbliża się do sześćdziesiątki, tak u nas ma dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu lat. I myślę, że spoko, łapiemy się.
No, powiem tak, łapiemy się, ale patrząc z mojego punktu widzenia, to ktoś tam chyba zaniżył ten wiek trochę.
Nie, no tak, tak wychodzi na to i, i jakby to jest generalnie z tym, co się zgadzam, bo tak patrząc na nasz kanał, a zaraz y, druga, druga y, najpopularniejsza data to jest trzydzieści pięć trzydzieści cztery lata i tak patrząc na nasz kanał, to mniej więcej zgrywa się to nawet e, z naszym kanałem. Najwięcej osób mieszka na wsi, trzydzieści dwa procent. Wszystko się zgadza. <laughs> Ale przejdźmy do ciekawszych rzeczy. Najwię- największa ilość z Was E, lubi motocykle o pojemności między pięćset a siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, jest to czterdzieści dziewięć procent.
No i to...
Z tej ankiety wychodzi, że standardowy polski motocyklista jest w wieku dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu lat, mieszka na wsi, jeździ Passatem i zapieprza R sześć.
No i w sumie to by się zgadzało. No.
No, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat tych statystyk, jakie są konkretne wyniki, to link w opisie filmu. A my przechodzimy płynnie do czego?
Bardzo płynne. To było tak płynne przejście.
Szybki news o MotoGP. Motobanda też jest fanem. Petit może nie ogląda, ale my z Kamilem oglądamy.
Ja zawsze oglądam skróty i potem przeglądam te wypadki, mówię, że im się nic nie stało.
Już za miesiąc, pod koniec marca ma wrócić MotoGP, ma się odbyć pierwsza runda. I co ciekawe, nie jest łatwo, bo kilka rund wyleciało. Między innymi nasze bliskie sąsiedztwo, czyli czeskie Brno wyleciało. Wyleciała również runda w U S A i Argentynie. Nie odbyły się również testy zimowe. I ma wrócić Marquez, który przeszedł kolejną operację. Nawet Valentino Rossi e, mówił, że jest przeciwny temu, żeby on tak nagle wracał, ponieważ jeszcze musi wyzdrowić. No, wcale się nie dziwię doktorowi, że tak mówi. Im mniej Marqueza, tym lepiej dla nich.
No ale to chyba tak patrząc po zeszłorocznych e, MotoGP, chyba lepiej dla wszystkich. Tam się coś działo.
Działo się dużo. Też mi się to podobało, że działo się dużo, natomiast też domyślam się, że Marquez będzie miał teraz ogromne ciśnienie, że wróci król, ja wam, wam pokażę, jak się jeździ.
I żeby się to nie...
Ale tempo wcale nie spadło, bo, było, bo niektórzy mówili, a nie ma Marqueza, się tam zaczęli mieszać i tak dalej, ale tempo wcale nie spadło. Jak pokazali tempo zeszłoroczne do tego sprzed dwóch lat, to było bardzo podobne te tempo. Także to, że Marqueza nie było, zrobiło się ciekawiej, ale tempo wcale nie spadło. Teraz Marquez wróci i pytanie, czy od razu wejdzie na szczyt, czy będzie miał właśnie takie tempo i przede wszystkim no on, on, on potrafi przesuwać te swoje umiejętności, możliwości, granice w ogóle.
Ale też lubi przesadzać. I teraz pytanie, żeby nie było tak, że z tej chęci niejeżdżenia...
Rozwali się jeszcze bardziej. Zobaczymy. No ja jestem mega ciekaw tego wszystkiego. Mam nadzieję, że już za miesiąc będziemy świadkiem pierwszego wyścigu. Teraz przejdźmy do sklepu, bo tam też się sporo dzieje.
Tak, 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 tak. Z tych wszystkich newsów chyba najważniejszym newsem jest to, że nasz sklep się rozbudowuje.
Teraz delikatnie rozbieramy, a nie demolujemy.
Męscy, twardzi i z deka tej zimy. A nie, to już się stało.
I możecie to zobaczyć na naszym drugim kanale sklepowym. E, ostatnio tam troszkę było mniej filmów, bo właśnie rozbudowujemy sklep i niedawno wleciał odcinek o tym, jak demolowaliśmy stary sklep i tworzymy nowy sklep, który będzie prawie dwa razy większy.
Znaczy powierzchnia sklepu w środku sprzedażowo będzie dwa razy większa. Dzisiaj w nim byłem, są nowe regały, wchodzę, od razu mnie uderzyła wielka ilość butów, także dużo się dzieje, ale przede wszystkim będziemy chcieli wprowadzić, to już się dzieje, kaski testowe. I to będzie chyba pierwszy taki sklep w Polsce z taką ilością kasków testowych różnych marek. Po prostu przyjeżdżacie, chcecie sprawdzić, czym jest Arai, będziemy mieli takie kaski.
Dokładnie.
Chcecie sprawdzić, czym jest Caberg Drift, albo na przykład H J C R P H siedemdziesiąt, albo dziewięćdziesiąt, bo dziewięćdziesiąt też postaramy się mieć.
Będzie można się przejechać. I to jest w sumie, jakby nie patrząc, zasługa Was, czyli widzów, bo wy się o to pytaliście, w pewnym sensie nawet się trochę niektórzy domagali. No i w końcu my wyszliśmy z założenia, że
Musimy tak zrobić. I ważna informacja jest taka, że to nie będzie tak, jak czasem są jakieś weekendy objazdowe po Polsce, że raz tu, raz tam. My to będziemy mieli na stałe.
tak, więc kiedy do...
To jest takie założenie. Być może w przyszłości rozwiniemy to bardziej, zobaczymy, co ten sezon pokaże. I myślę, że tyle, jeżeli chodzi o te newsy. Wiemy już, wiemy już wszystko, no nie wiemy wszystkiego, ale dzieje się.
Miejmy nadzieję, że ten sezon... Powiem tak, zeszły sezon nie był zły pomimo całej sytuacji, a mam nadzieję, że ten będzie jeszcze lepszy.
No i my z Petitem szykujemy już się na turystykę motocyklową. Zrobimy trzy albo cztery e, takie serie, w tym jeden co najmniej z Martyną, z nowymi i ze starymi motocyklami.
Tak, więc...
Także no, będzie się działo.
I będziemy dalej te- testować Zontesa.
Tak. To jeszcze możesz zdradzić, co będziesz testował, jaką kurtkę.
Aha, no i oczywiście marka, która moim zdaniem jest dla mnie też troszkę odkryciem zeszłego roku, marka Risha i kurtkę Tuareg dwa. Moim zdaniem będzie naprawdę sztos.
Dobra, widzimy się wkrótce.